Szczęść Boże, witamy serdecznie tuż przed rozpoczęciem siódmej sesji obrad Zespołu Parlamentarnego do spraw nadużyć nieprawidłowości w związku z COVID-19, popularnie zwaną Poselską Komisją Śledczą Norymberga 2.0. Ja się nazywam Roman Fritz, jestem członkiem stałym komisji, jestem wiceprezesem partii politycznej Konfederacja Korony Polskiej. Wraz ze mną jest prezes partii, pan poseł Grzegorz Braun, jest prezes Fundacji Polskie Weto Adam Kania, koordynator projektu Norymberga 2.0 jest pan profesor Mirosław Piotrowski, członek stały komisji, jak również członek stały komisji Piotr Heszen, który jest odpowiedzialny za sprawy publicystyczne i dzisiaj również przedstawi zeszyty norymberskie. Pokrótce proszę pozwolić na małą historię, rys historyczny. Zaczęliśmy nasze obrady w połowie listopada ubiegłego roku, kiedy naszym gościem był dr Rainer Füllmich, znany prawnik z Niemiec, wraz z nim pani mecenas Viviane Fischer. Tuż potem raport przedstawił z pewnych nieprawidłowości i patologii związanych z wdrażaniem procedur najczęściej bezprawnie i bezprawnych pan mecenas Jacek Wilk. Trzecie nasze obrady to już analiza przypadku krytycznego, bo tragicznego ze szpitala w Rybniku, gdzie analizowaliśmy sprawę tragicznej śmierci pani świętej pamięci pani Anny Bednorz. Czwarte obrady Poselskiej Komisji Śledczej to analiza patologii w polskim wojsku, gdzie okazało się, że niestety już nie wyszkolenie, nie przygotowanie, nie morale żołnierzy są decydujące o ich potrzebie w służbie, lecz to, czy dany żołnierz jest zaszczepiony bądź nie eksperymentem medycznym, preparatem na COVID-19. Potem analizowaliśmy niepożądane odczyny poszczepienne. Naszymi ekspertami byli m.in. pani Justyna Socha, pan mecenas Arkadiusz Tetela oraz pan doktor Piotr Witczak. I wreszcie ostatnie nasze posiedzenie sprzed mniej więcej miesiąca poświęcone było analizie patologii i nieprawidłowości w polskiej oświacie, prześladowaniu jakżeż niesłusznym nauczycieli jedynie za to, że nie chcą się poddać jedynie słusznej procedurze wyszczepiania, zamaskowania, testowania i tak dalej i temu podobne. Oddaję teraz głos Piotrowi Heszenowi. Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, trzymam w ręku pierwszy numer zeszytów norymberskich. Cieszę się, że data tej premiery przypada dzisiaj, bo jest to w W przeddzień kolejnej bodajże 77. rocznicy zakończenia II wojny światowej. Tu jest opis zbrodni językiem prawniczym. Ta zbrodnia jest prawdziwa, absolutnie serio. Została dokonana od marca 2020 roku i jest właściwie kontynuowana do dzisiaj. Ci, którzy będą się ustawiać w najbliższych dniach po stronie zwycięzców sprzed kilkudziesięciu lat, po tej dobrej stronie, popełnią błąd. Oni postawili się po stronie zbrodniarzy, po drugiej stronie, ciemnej stronie życia i ten zapis na nich tutaj się znajduje. Dzisiaj będą uczestniczyć w posiedzeniu Poselskiej Komisji Śledczej uczciwi urzędnicy Najwyższej Izby Kontroli. My wierzymy, że znajdą się także uczciwi sędziowie, którzy podejmą ten temat, który tutaj rozpoczęliśmy. Ta książeczka znajdzie się w ważniejszych bibliotekach w kraju, w bibliotekach prawniczych. Spisane będą czyny i rozmowy. I lepszy byłby dla cię świt zimowy i sznur i gałąź pod ciężarem zgięta. To nie Grzegorz Braun, to Czesław Miłosz. Myślę, że on proroczo w sposób uniwersalny przewidział los ludzi i sposób ich zejścia z tego świata, który kiedyś w obliczu prawa, miejmy nadzieję, ich spotka, bo na to zasługują. Są zbrodniarzami pozbawionymi sumienia i honoru, niszczycielami własnego narodu.
Dziękuję. Pan Adam Kania, bardzo proszę. Co nas czeka dziś?
Witam serdecznie, dziękuję. Drodzy Państwo, tak, w projekcie Norymberga 2.0 mamy na myśli prawie 200 tysięcy zgonów nadmiarowych, tak zwanych zgonów nadmiarowych, czyli śmierci Polaków, osób, które nie zmarły na skutek wirusa, tylko zmarły wskutek tego, że prawdopodobnie nie mogły znaleźć kija, w którym mogłyby walnąć w parapet, żeby dostać receptę w przychodni. Niestety wiele takich przypadków w związku z tym, że Polacy przestali mieć dostęp do służby zdrowia, musiało umrzeć. Wiemy dlaczego, ponieważ system skonstruował doskonały mechanizm przepłacania służby zdrowia dodatkami covidowymi. I dzisiaj na tej poselskiej komisji śledczej wraz z pracownikami NIK-u, tutaj mamy panie z delegatury szczecińskiej, które dzisiaj nas zaszczycą swoją obecnością, to jest pani Bogumiła Mędrzak i pani Sylwia Krawczyk.
Będą referowały cząstkowy raport NIK-u na temat dodatków covidowych. W jaki sposób system dosłownie chciał pieniędzmi uspać sumienia medyków. I niestety to się udało. Efektem tego jest wspomniane przeze mnie 200 tysięcy zgonów nadmiarowych. Drodzy Państwo, oprócz pracowników NIK-u, którzy zaprezentują raport cząstkowy z kontroli szpitali właśnie z tytułu dodatków covidowych, będziemy mieli jeszcze dwóch gości, będą to lekarze. Będzie pani doktor Ewelina Gierszewska, internistka, która będzie opowiadała o swojej pracy w czasie pandemii i o tym, że robiła wszystko, co mogła, aby pomagać Polakom, pomimo tego, że system jej tego zakazywał. I będzie też z nami doktor Daniel Mazur, to stomatolog, który w województwie małopolskim w czasie pandemii był jedynym stomatologiem, który przyjmował na NFZ. Jedynym. Wszyscy inni się pozamykali. Pan Daniel będzie na pewno wspominał o tym, że miał telefony o to, żeby przestał pracować, żeby poszedł do domu, bo przecież ma pieniądze za to, żeby nie pracował, żeby zamknął swoją przychodnię, żeby nie mógł pomagać swoim pacjentom. Serdecznie zapraszam na 11. Rozpoczynamy transmisję w mediach społecznościowych, profil Norymberga 2.0, Polskie Weto, YouTube, także profil Norymberga 2.0. Serdecznie zapraszamy na tą transmisję i do odwiedzenia strony internetowej www.norymberga2.pl, gdzie nadal czekamy na Państwa zgłoszenia tego typu lub innych podobnych historii, abyśmy mogli rozliczyć zbrodnie ludobójstwa, która się dokonała, którą my nazywamy Norymbergą 2.0. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Pan profesor Mirosław Piotrowski, bardzo proszę.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Jadąc tutaj do Sejmu, słuchałem wiadomości w radiu i tam radośnie ogłoszono, że pan minister Adam Niedzielski, minister zdrowia, odwołuje pandemię. Jako żywo przypomniało mi to film Juliusza Machulskiego Seksmisja, gdzie jej ekscelencja brała mikrofon i mówiła: tu jej ekscelencja, zarządzam święto państwowe, i święto trwało, a potem odwoływała i tak dalej. My nie zważamy na to, czy pan minister Niedzielski odwołuje pandemię, czy na nowo przywołuje ją, czy używa innych określeń. Komisja Norymberga 2.0 pracuje pod kierownictwem światłym pana posła Grzegorza Brauna i zbiera materiały dowodowe, materiały procesowe i w stosownym czasie wystąpimy w trybie, który umożliwi pociągnięcie Tych władz do odpowiedzialności i myślę, że do odpowiedzialności karnej. I dzisiaj mamy kolejne przesłuchanie, jak Państwo słyszeliście, pracowników Najwyższej Izby Kontroli, a więc te dowody będą bardzo mocne. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Pan poseł Grzegorz Braun, bardzo proszę.
Szczęść Boże wszystkim kontrolerom Najwyższej Izby Kontroli. To dzisiaj właściwy adres. Pod ten adres kierujemy nasze pozdrowienia, najlepsze życzenia. Dziękujemy za już i prosimy o jeszcze. To, co już będzie premierowo prezentowane właśnie za parę kwadransów na naszym posiedzeniu. Zapraszam także obecne tutaj w gmachu Sejmu Rzeczypospolitej media, sala Jacka Kuronia. Tam najczęściej przychodzi nam obradować. Bardzo godziwe warunki. Zapraszam, a będzie pasjonująco, bo oto, jak powiedziałem, premierowo zaprezentowany zostanie wynik kontroli przeprowadzonej przez delegaturę szczecińską Najwyższej Izby Kontroli w tamtym regionie, ale w ramach całościowej, ogólnopolskiej kontroli, której wyniki poznamy za czas jakiś. Koordynuje tę pracę, jak słyszę, delegatura katowicka, a dziś Szczecin pierwszy już gotowy z wynikami ze swojego terenu. Jakie to wyniki? No cóż, myślę, że to nie będzie jakiś straszny spoiler, to nie będzie uchylenie zbyt głębokie rąbka tajemnicy, bo przecież my nie jesteśmy od rozsnuwania nimbu tajemniczości, tylko wręcz przeciwnie, jesteśmy od ujawniania, jesteśmy od mówienia jak jest, a zatem mówię jak jest. Ta kontrola wykazuje skandaliczne przepłacanie personelu medycznego, lekarzy, pielęgniarzy. Za co? Za to, żeby raz nie leczyć, nie pracować, a więc nie kierować się tradycyjnie pojmowaną etyką własnego zawodu, a po drugie, żeby kogo się tylko da zapisywać w rubryce COVID, ponieważ to jest popłatne. Tak było w ostatnich 2 latach i to właśnie już nie nasze intuicje, nie pogłoski, nie wieści, które docierają do nas z zastrzeżeniem poufności, anonimowości insiderów, którzy lękają się wystąpić publicznie z tą informacją. Teraz to jest już fakt stwierdzony przez Najwyższą Izbę Kontroli. Wyrażam tutaj moje ogromne uznanie i wdzięczność w tych smutnych okolicznościach, kiedy wymiar sprawiedliwości wykazuje się rażącym bezwładem. Temida jest zaprawdę ślepa na oboje oczu i zatkała sobie oboje uszu, żeby nie widzieć, żeby nie słyszeć tego, co dzieje się, jakie są działania i zaniechania.